Jak się nie mylę, strumyk ten nazywa się Kleśnica. Oczywiście, jeżeli coś takiego w pobliżu mnie przepływa, muszę to uwiecznić. Witam Was serdecznie z miejscowości Kletno na Dolnym Śląsku, a dokładniej z hałdy, tak zwanej hałdy pouranowej, byłej kopalni uranu. Troszkę tutaj zabawimy, troszkę tutaj poszperamy, popukamy niektóre kamyczki, głównie po to, żeby Wam coś pokazać. Przykład typowych kwarców, kryształy przekraczające 1 cm średnicy. Typowy przykład kryształów hornblendy w kalcycie. Od tego minerału jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kletno, nie wspominałem, jest najbardziej znane z ametystów i z fluorytów. Ale w dużych ilościach występują tutaj także inne minerały. Minerały rudne, minerały ruda żelaza, wiele, wiele innych. Powiem Wam tak. Zdecydowałem się nie podnosić prawie każdego kamyczka do góry i Wam prezentować za każdym razem, jak coś znajdę ciekawego, bo tak szczerze mówiąc, mimo tego, że te hałdy tutaj są przebrane setki, a nawet tysiące razy, to co chwilę znajduje się tutaj coś nowego. Głównie przez to, że te hałdy są wzruszane, przenoszone, przekopywane i pojawia się, tak szczerze mówiąc, świeży materiał gdzieś ze środka hałdy. Dlatego postanowiłem je zebrać do plecaka, przemyć tutaj w strumyku i Wam dokładnie to pokazać już po obmyciu.
Cały ten teren porośnięty jest lasem. Tam na dole jest ta hałda, powiedzmy, turystyczna. A ja tutaj chciałem wam pokazać jeszcze kolejne hałdy, po których zamierzam trochę poszperać i sprawdzić, czy jeszcze coś w tym Kletnie idzie fajnego znaleźć. A zobaczcie, dosyć spora hałda. Jest to antozonit, jest to odmiana fluorytu. Jego ciemna barwa, taka ciemnogranatowa, a czasami wręcz czarna, jest spowodowana bliskim kontaktem z rudami uranu. Jest to ta rzadsza odmiana fluorytu, a w Kletnie ona występuje w dosyć dużych ilościach. W przypadku tego kamyczka mamy tutaj do czynienia z hematytem. Hematyt prawdopodobnie był tutaj wymieszany z jakimś innym minerałem i ze względu na proces erozyjny, wietrzeniowy, na tym kamieniu, na tej skale zostały takie bardzo malutkie wręcz igiełki tego hematytu. A tutaj coś o wiele rzadszego. Przynajmniej w Kletnie rzadziej się spotyka ten minerał. Jest to chryzokola, jeżeli dobrze oczy mnie nie mylą. I to w kilku odcieniach. W tym przypadku myślałem, że znalazłem hornblendę. Jednak ze względu na te nietypowe zaokrąglenie tych kryształów zaczynam się zastanawiać, czy to przypadkiem nie są nieco twardsze minerały, jakieś należące do turmalinów. A tak wyglądają skały macierzyste tej góry. Tutaj jest kolejny wystający fragment. Możecie tutaj zauważyć, że w tej części hałdy jest większość kwarcowych skał. Właściwie skał poprzerastanych żyłami kwarcowymi z dodatkami fluorytu.
ametystu. Ten kawałek jest dosyć ładny, zobaczcie. To nazywa się kwarcem koronkowym. Jest tutaj i fluoryt, i ametyst, i kwarc. Myślę, że też ten kawałek ze sobą zabierzemy. No są tu najróżniejsze formy żył kwarcowych. Jak znajdę coś ciekawszego, to Wam oczywiście zademonstruję. Urok klecińskiego lasu. Muszę Wam powiedzieć, że wymiękam ze względu na ogromną ilość komarów, które mnie tutaj atakują. Zanim dotknę jakiegoś kamyczka, zanim się mu przyjrzę, to już na głowie mam kilka takich latających bestii. A tu jeszcze raz te kamyczki, które postanowiłem odłożyć. Taki dosyć ciekawy okaz fluorytu z kryształkami. Przykład śmietany hematytowej pokrywającej kryształy kwarcu. Zobaczcie to srebrzyste naskorupienie. W tych żyłach kwarcowych bardzo często pojawiają się też takie geodki. Są one wypełnione kryształami kwarcu, fluorytu, zdarzają się kryształy kalcytu. Wszystko też często jest pokryte hematytem.
Pod względem ilości turystów w tym miejscu, no nie poznaję tej lokalizacji. Weszłem na jedną z tych wyższych hałd po to, żeby pokazać wam coś, co napotkałem w tym miejscu kilka lat temu. Zobaczcie. O, nie ma potem praktycznie śladu takiego, jak był tutaj kiedyś. Tu była piękna, duża, o szerokości około 80 cm żyła ametystowo-kwarcowo-fluorytowa z domieszkami hematytu. Ale jak widzicie, zajęli się nią eksploratorzy. Szkoda. A ja wam przynajmniej jeszcze pokażę widok z samej góry. Z powodu nieoczekiwanych warunków nie udało mi się zrealizować tego materiału tak, jakbym chciał. Nie udało mi się pokazać wam tego wszystkiego, co planowałem. Także w związku z tym na pewno dołączę wam jakieś starsze zdjęcia. Zobaczcie, pracują tutaj poszukiwacze, wydobywając metr po metrze z tej hałdy. No ale ze względu na to, że hałda jest naprawdę sporych rozmiarów, myślę, że tak szybko ona nie zginie. Tutaj taki ładniejszy okaz ametystu z fluorytem i z kwarcem. Weźmiemy to do przemycia i zobaczymy, jak to wygląda na mokro. Nie zostało mi wiele baterii, ale chciałbym wam jeszcze pokazać pozostałość po kolejnej dużej hałdzie, jaka tu kiedyś była. A tu jest jej dalsza część. Od tego miejsca, które w tej chwili widzicie, zacząłem swoją przygodę praktycznie 10-11 lat temu. Właśnie w Kletnie. Znajdując tutaj ogromne ilości fluorytów i ametystów.
Bardzo fajne uczucie, przechadzając się strumykiem. I zobaczcie, jak to wygląda. Dzisiaj na szczęście wziąłem ze sobą plażowe obuwie. Pierwszy raz je wykorzystałem, kupiłem je jakieś 5 lat temu. Zobaczcie, co znalazłem. <laughs> Bardzo fajna pamiątka. Zostało to wypłukane w tej hałdzie. Odłożę na bok i nie mogę tego zapomnieć w drodze powrotnej. I piękne krajobrazy z Kletna. Kocham to miejsce. <laughs> Bardziej niż Rizę. Zaraz posypią się negatywy. Ale taka jest prawda. Jak dla mnie to miejsce jest bardziej urokliwe. Jest tu więcej wystąpień ciekawych minerałów, łatwiejszy dostęp do nich i tak dalej, i tak dalej. To takim głębokim wąwozem spływa woda z tych górnych partii tej góry. Nie pokazałem wam jeszcze pozostałości po hałdach w okolicach parkingu jaskini Niedźwiedziej, ale za to pokażę wam to, co zostało na tej górze, w której były słynne kopalnie uranu w Kletnie. Dziura na dziurze, wyrobisko na wyrobisku, wał na wale. Jest tego mnóstwo.
A powyżej są jeszcze hałdy, w których kiedyś byłem. Dzisiaj nie mam już siły, żeby tam się zapuszczać. Wszystkie leśne drogi w tej okolicy zostały też usypane tym materiałem. To jest też główny powód, że duża część tych hałd po prostu znikła. Będąc tutaj w 2010 albo 2009 roku, hałda, na której byłem na samym początku, była potężna i wysoka, a było ją widać z zakrętu przy parkingu do jaskini Niedźwiedziej. Wręcz wystawała ponad las. A dzisiaj praktycznie jest niewidoczna. Ja znalazłem się właśnie na jednej z hałdek. Spróbujemy tędy zejść, żeby nie robić tutaj zbyt dużego koła. Mam nadzieję, że nie natrafię tutaj też na jakąś żmiję, która by mnie ukąsała. Mam odkryte kostki i mam jakieś lacie, wodne lacie na sobie.